Siemaneczko, siemaneczko, moi drodzy, słuchajcie, dzisiaj polecimy z tematem, takim vlogiem z mojej pracy, jak również z dietą, bo coś tam się zmieniło w mojej diecie, wszystko wam w ciągu dnia przedstawię, a tymczasem jest godzina 4:42, wstajemy i robimy trening aerobowy. Godzinka z rana, później sobie pykniemy trening siłowy w ciągu dnia albo w nocy na pauzie. I tak to wygląda, dobra, bierzemy się za robotę, jedziemy z tematem. Jeszcze przed treningiem aerobowym szybko sobie, wiecie co, zrenderujemy film, bo wczoraj udało mi się w ciągu dnia tu troszeczkę, tam troszeczkę, tam troszeczkę zmontować. No i teraz po prostu go sobie, moi drodzy, pykniemy do renderka i opublikujemy. I ciśniemy sobie godzinę steperku. On na początku ciężko chodzi, ale później ten olej się rozgrzeje, to chodzi aż za luźno. Wtedy tempo podkręcamy i również jest petarda, jak widzicie, kuźwa. I w kabinie da się zrobić aeroby? Oczywiście, że się da. Kurczę, mówię, w głowę się zarowalne. Okej, możemy działać dalej. <laughs> Standardowo po aerobach cała kabina zaparowana, gdyż mamy jeszcze szybkie, lekko uchylone, no ale tak to jest po tych aerobach, dobra. Poczekajcie, tak. Zalewamy oczywiście wodą, bo dużo osób się pyta, kurde, jak te płatki, ja teraz z wodą czy z mlekiem? Ja to z wodą ładuję. Gdzieś z pół szejkierka musi być. O, coś takiego. I słuchajcie, teraz sobie pykamy wagę. Waga wciąż to jest podstawa, bez tego to ani rusz, ani rusz w trasie. I zobaczcie, cyken, myken, pyken. W tym momencie sobie odmierzymy 100 gramów płatków owsianych. Dokładnie mamy aż 100 gramów płatków owsianych, jak widzicie. Teraz mam taką dietę jakby rotacyjną. Jeden dzień mam te niskie węglowodany, co wam wcześniej, po wcześniejszym nagraniu pokazałem z mojej diety, czyli na paczkę na cały dzień, a drugi dzień wchodzą dwie paczki ryżu na cały dzień, tak to wygląda. No i 100 gramów płatków owsianych, czyli będzie troszeczkę więcej tego jedzenia. Kurde, od razu inaczej, no nie? No i dobra, mamy to, mamy to. W takim razie teraz sobie dosypiemy białka od wujka Roberta. Dzisiaj mamy pistację. Pistację sobie wdupczymy. Tak to właśnie wygląda. I wszystko później sobie fajnie zblenderujemy, no. Czy widzicie, to jest łatwe, to jest proste. Wszystko surowe płatki wsypuję. To jest bardzo wszystko proste. I do tego wszystkiego jeszcze sobie wiedzie Testo Monster, Sten Monster od wujka Roberta. I słuchajcie, moi drodzy, Animal Packer te witaminy się nazywały, no. Tak to właśnie wygląda, więc dobra, ja się biorę za resztę tej odżyweczek i będziemy lecieć w trasę. Startujemy! Szyba zaraz odparuje i będziemy lecieć jak źli. Tak to wygląda.
I ostatnio też dałem post na grupę Sportowe Świry i uwierzcie, że naprawdę miłe zaskoczenie, aż tyle pozytywnych osób mi pisało komentarz i wiadomości do mnie, jak również dużo bardzo lajków, bo tam nie wiem, prawie 10 tysięcy, zrobiłem screena, zobaczcie sobie, bo naprawdę tam kurczę, powiem wam, że dostałem mega wsparcie od chłopaków, że forma naprawdę jest zrobiona na wysokim poziomie i tutaj, rozumiecie to? Bo wiecie, człowiek tak sobie ćwiczy, ćwiczy i tak dalej, czuje się cały czas taki, wiecie, mały, tym bardziej teraz wiadomo, jest redukcja, to człowiek taki, wiesz, delikatnie zdołowany jest, bo wszystkie bluzy wiszą i tak dalej, no nie wiadomo, jak się rozbiorę, to od razu jest ten, można powiedzieć, ala wow, no nie? No i właśnie tam dałem te swoje zdjęcia, jak ćwiczę i tak dalej. Tam większość była mile zaskoczona, że taka forma w ciężarówce i do tego jeszcze naprawdę kibicowali mi mega, że super forma, też bym tak trzymał dalej. No i co, moi drodzy, więc wystartujemy na zawodach za niedługo. <laughs> Dlatego mówię, jeszcze te 2,5 tygodnia trzeba wytrwać. I dlatego trener mi też zmieni tą dietę po prostu, żeby nie tracić mięśni, bo przy tym czekaniu, dalej się redukowaniu, po prostu tracił mięśnia, bo ja można powiedzieć, tak jak sobie prawie mało co posiadam, praktycznie nie posiadam, tylko została mi woda podskórna, więc co tu za bardzo wycinać, nie ma co za bardzo wycinać, więc dlatego musieliśmy sobie zrobić troszeczkę tak, wiesz, podwyższyć te kalorie co drugi dzień, żeby to miało ręce i nogi. Ja już przyjechałem, konika odstawiłem, byłem w biurze, teraz ogarniam sobie drugą naczepę, tam mam na niej papier, no i muszę właśnie iść posprawdzać ją naczepę, zweryfikować go, w jakim ona jest stanie. I druga zasada właśnie, pospinać cały towar pasami, ale oczywiście dopiero później, najpierw muszę zbadać naczepę i ją odnaleźć. Tak to wygląda. Naczepkę już ogarnąłem, sprawdziłem, protokół wypisałem, bo zawsze trzeba ten protokół wypisać przed pobraniem naczepy. No i co, już wiem, która co jak, skontrolowana, więc idziemy podpinać teraz pasami towar i lecimy, bo papier wiozę, a to są te duże rolki, dlatego tam trzeba się przyłożyć, te klamerki podkładać i tak dalej, troszeczkę zabawy będzie, ale pół godzinki to pójdę ogarnąć, wiecie? Dobra, w takim, a później się jeszcze wykąpiemy, no i widzicie, i bo zrobimy sobie pauzę na spokojnie 45 minut, więc ogarniemy się, wykąpiemy, no zjemy i lecimy dalej, no nie? A to jest ta naczepka. To będzie ta. Oczywiście takie roleczki pamiętajcie, żeby je dobrze zapinać. A mięsko podgrzewam właśnie w ten sposób. Trochę wody, patelka i widzicie, zaraz będzie podgrzane. I teraz mamy 40 minut dla siebie. Ja już właśnie siebie ogarnąłem, naczepę podpiąłem. Zjechałem tutaj na ala taki parking. No i teraz jeszcze mam chwilkę, żeby zjeść swój kolejny posiłek. A teraz wjeżdżam, moi drodzy, zobaczcie, zobaczcie. 50 gram ryżu, do tego 250 gram piersi z indyka. Jak widzicie, ogórki kiszone z pomidorem, uwierzcie, jest petarda, jest dobrze. Wykąpana, szybki zaparowały i słuchajcie, nie, ale nie ogolony, nie ogolony, ponieważ zapomniałem pianki z domu. Kuźwa, nie mam się ogolić. Myślałem, że na mydło pocisnę, ale pykłem raz, to mówię, o nie, na mydło nie będę szalał. <laughs> No i jest pięknie, moi drodzy, wykąpany, ale jest nieogolony, kawka zrobiona. Pauzunio zostało nam jeszcze 3 minutki i startujemy.
Normalnie żyć nie umierać w trasie, żyć nie umierać, moi drodzy. <laughs> I w takim stylu możemy dalej sobie pomyśleć. I do rozładunku mieliśmy od startu 330 km, zostało nam jeszcze 297 km. Widzicie, jak ładnie, ładnie trasa idzie, na razie A4 idzie płynnie. Zobaczymy, jak będzie dalej, bo tutaj jest różnie, tu jest różnie. Mam nadzieję, że S8 tym razem mnie nie zaskoczy, bo ostatnio jak vloga nagrywałem, no to postaliśmy i na A4 staliśmy, i na S8 staliśmy. Mam nadzieję, że to w miarę pójdzie. Rozładujemy, później podjedziemy do Łodzi, dwa załadunki zaliczymy. Czyli na dzisiaj będzie no 700 ponad kilometrów i do tego dwa treningi wjadą, dwa treningi wjadą. Firma Raben sponsoruje mnie w przygotowaniach do zawodów i za to bardzo dziękuję. A niektórzy kierowcy piszą, ta, ty masz taką robotę, że pewnie nic nie robisz, nic nie robisz i tylko trenujesz. No, jak widzicie, no nie? Nic nie robię. No nic, totalnie nic nie robię. No ja no siedzę tylko, siedzę, no i kręcę kierownicą, kuźwa. <laughs> Tak to wygląda, ale spoko, tam rozładujemy się, dwa załadunki zrobimy w Łodzi i będzie pauzunia, pauzunia i wjedzie sobie trening. Jeszcze stejki musimy sobie posmażyć na dzisiaj, no to na spokojnie, później wam pokażę, jak w łatwy sposób można stejka smażyć w ciężarówce, obok ciężarówki, kuźwa, to jest ile? 10 minut, 5 minut roboty i mamy, kurde, żarcie jak trzeba, no 10, nie będzie maksymalnie 10 minut roboty, mamy żarcie jak trzeba z warzywkami, steak taki wjedzie, bo będzie grubo, będzie grubo. I czas, moi drodzy, na kolejny posiłek. A co tam wjeżdża? Co tam mamy w ukryciu? No słuchajcie, sobie mięsko wcześniej przygotowałem. Cyken, myken, pyken. Dodamy sobie kapustę kiszoną. Tu jest 75 gram teraz ryżu, 75 gram ryżu, 250 gram piersi z indyka, no i mamy kapustkę kiszoną. Jeszcze sobie szybko herbatkę wstawimy i lecimy dalej. I lecimy, moi drodzy, dalej. Tak to wygląda. Przed jedzeniem raz, dwa, trzy sobie to pyknę. I tak wygląda mój posiłek numer 3. Smacznego. Dobra. Dobra, się zatrzymałem, wiecie co? Pójdę sobie szybko warzywka zakupić. No, awaryjki włączymy, niby tu nie można stać. Ale można, no i ja teraz idę po warzywka, bo tak widzę właśnie, że może do końca tego nie mi zabraknąć, a nie chciałbym później szukać, no nie, przy piątku, a warzywka, wiecie, podstawa. No i teraz możemy jechać dalej, no nie? Nie wiem jak wy, ale ja takie ogóreczki bardzo lubię. Sobie tak umyć tylko i w całości zjeść. Dokładnie 4,23 jazdy w tym momencie. Ile? Dwie minutki są na firmie, widzicie? Na 4,5 się wyrobiłem. Teraz tylko rozładować papier i jechać do Łodzi. Dwa załadunki, no jeszcze pauzę krótką trzeba zrobić, no i dwa załadunki załadować i będzie pauzunia. No to w tym momencie już mamy zrobione 630 łącznie kilometrów, no i jeszcze stąd nie wiem, ile będę miał do Łodzi. Z 80, może stówka, te dwa miejsca. No, czyli widzicie, grubo, grubo. I się trenuje, i się pracuje, no widzicie, nie ma po prostu tej miękkiej gry, a wymóweczki wiadomo dla kogo, no nie? <laughs> Chyba tam. Przyjechałem na rozładunek z nim jest papieru. Ważę 38 ton 70 kg. Widzicie? Nie przekroczyłem, nie przekroczyłem. <laughs> Zjeźdź z wagi, dobra, zjeżdżamy. Byłem się zawizować i na kanale 7 mam czekać właśnie na informację, za ile będę wjeżdżał. Myślałem, że to treninga pyknę, ale tam już jeden gościu się ściąga, to możliwe, że za jakieś 10-15 minut ja wjadę. Tylko muszę teraz ten plan, tylko wszystkie pasy podpinać, żeby po prostu, wiecie, nie marnować czasu, no nie? Tym bardziej jak jest kolejka, czy no akurat ja mam takiego farta, że przyjechałem teraz, a za mną jeszcze dwóch kierowców przyjechało, no. Farta mam, farta mam, nie powiem, że nie, no nie, tak to bym, kurde, czy był, nie wiem, dopiero za jakieś godziny rozładowany, a tak mam nadzieję, że za godzinkę stąd już wyjadę. No i co, na siódmą czekać, CB Radio nie mogę włączyć, w końcu się udało włączyć, mówię, kuźwa, ale farno, nie? Tylko że muszę iść pasy podpinać, teraz jak to zrobić, kurczę, nie będę gościa słyszał. No cóż, chyba w 10-15 minut mnie nie będzie wołał. Idę, pasy na spokojnie podpinam i wracamy tu do gry. I w oczekiwaniu nie może być lipy, zrobimy sobie kawcie, bo tam zaraz za chwilkę będę podjeżdżał, ale jeszcze dodamy film na YouTube'a, słuchajcie. Q&A, kobieta kierowca tira, początki, kradzież, stres. Pewnie ten film już widzieliście, jak nie, to was na niego zapraszam. Kate pojechaliśmy na Warszawę i tam po prostu na społeczności daliśmy informacje, pytania do Kate. I oczywiście się posypały też na mnie pytania. I oczywiście przy okazji było kilka pytań do mnie, więc odpowiedziałem. I właśnie tutaj go sobie dodaję. Poczekajcie. Pokażę wam. I tu właśnie go sobie dodajemy. Miniaturka zrobiła robotę. Zrobiła robotę miniaturka, mam taką nadzieję, bo to jest Kate, gdzie była przed ciążą i naprawdę była w mega formie. Oczywiście też dobrze wygląda, tak? Ale mówię, jak była przed ciążą, no to naprawdę formę miała niesamowitą. Niesamowitą miała formę. Kuźwa, żona to ogląda. Adrian, wyłącz kamerę. Jestem w trakcie rozładunku, plandekę przesunąłem, postawiłem się tak jak chciał. No i w takim razie teraz mogę wziąć się za kolejny posiłek, czyli czwarty. Tak samo co był ostatni, tylko sobie teraz wiadomo, ogórki, zwykłe ogórki, ja nie mam mega ochotę, już mi ślinka leci, jestem już mega głodny. I uwierzcie, że sobie wypiłem trzecią kawę, bo mówię, tak mi się niby teraz zwiększone mam lekko żarcie, a i tak dalej mi się co zjem, jestem od razu głodny. Dlatego słuchajcie, ja się zabieram za kolejny posiłek. Podgrzewam właśnie w ten sposób, trochę wody. Rozpędziłem się z jedzeniem, ja wam się nie pochwaliłem, jak to wygląda. Taka szamka właśnie wjeżdża i sobie dwa ogórki wydupczyłem. Normalnie ogórki lubię. Teraz trzeba całą plandekę poskładać i posprzątać ten bałagan, co tam jest. <laughs> Trochę coś tam ogarnąłem, ale w trakcie rozładunku musiałem plandekę przesunąć. W takim razie wiecie co, ja się biorę za robotę, bo trzeba jechać na dwa załadunki jeszcze. A tymczasem mamy załadunek, wiecie, spod rampy. Pełna kulturka, wiadomo, że tu to przyjemniej. Bierzemy się teraz za smażenie stejka. Zobaczcie, jak w łatwy sposób na szybkiego będziemy smażyć sobie stejka podczas, widzicie, załadunku.
Rozgrzewamy patelkę, aż tu będzie gorąca. Na full, full gaz, full gaz musi być. Następnie szybko bierzemy steaka. Rozbieramy, umyjemy go na szybkiego. O, cyken, myken, pyken. Nie, o. I gorące. Z 2,5 minuty do 3 na jednej stronie, 2,5 minuty do 3 na drugiej stronie. Wyciągamy gaz, on sobie odpocznie i mamy steak gotowy. Widzicie, jak szybko? I widzicie, steak nam fajnie dochodzi pomalutku. Kuźwa, ile to jest? Widzicie, no niech będzie 10 minut roboty. Akurat przy załadunku ten czas pięknie wykorzystany. A tak naprawdę już jestem załadowany. Tylko dojdzie do ciebie steak i lecimy na drugi załadunek. Drugi załadunek i tam wtedy odpalimy trening. Wiadomo dla kogo wymóweczki, wiadomo, no nie? Steak przygotowany. I słuchajcie, do tego sobie wjedzie cała paka taka warzyw. One mi przemarzły troszeczkę i tak widzę się pogniły, ale dobra, zjemy, zjemy. Cała taką paczkę sobie do tego zawsze sałat ładuję do steaka i tak to wygląda. A ja teraz, moi drodzy, biorę się właśnie za trening. Dojechałem na miejsce załadunku kolejne. Tu powiedzieć, że mogę spokojnie na rampie sobie stać, odpoczywać. A ja co? Będę pomalutku wyciągał sprzęta, bo trzeba treninga pyknąć jeszcze dzisiaj, trzeba treninga pyknąć. Oczywiście dzisiaj trening barków wchodzi, ale mówię, tego nie będę pokazywał, ostatnio wam pokazywałem, jak to mnie wygląda na kanale. Kilka osób pisało, żebym takie nagrał vloga bez treningu, no to więc będzie bez treningu, ale dieta musiała być, no i z rana tam chwilowe treningi aeroby wam pokazałem, jak to w kabinie teraz sobie ogarniam. Więc jeśli film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał na bieżąco i widzimy się w kolejnym materiale. A mi pracy dzisiaj wyszło 14 godzin, równe 14 godzin. Trzymajcie się do następnego filmu, hej!